Cześć. Rafał, przywitaj się.
Cześć.
Witamy Was w ostatni weekend marca. Piękna, słoneczna, ale bardzo wietrzna pogoda dzisiaj nas z rana napotkała na działce, ale misja i plan na dzisiejszy dzień jest ambitny. Mamy w planie uporządkować całą tą altanę. Rafał jeszcze chce polakierować posadzkę, bo jak widzicie, już się nieco wytarła.
Troszeczkę się starło.
No i też jest brudna, więc ja pewnie będę porządkową. Rafał będzie tutaj
Ja już wynoszę powoli.
wynoś, a Rafał będzie się zajmował podłogą. Także jak widzicie, lekki rozgardiaż nam się tutaj wkradł, kurz, pył, liście i wszystko po kolei, więc mam nadzieję, że doprowadzimy ją do ładu i składu i zobaczycie efekt finalny. Nie udało nam się zrealizować jeszcze projektu z montażem jakichś rolet, drzwi na te dwa regały, żeby ten cały bajzel pozakrywać i żeby tak się nie rzucał w oczy, ale może jeszcze z czasem coś wymyślimy. Kto nam będzie pomagał w sprzątaniu? Nasz nowy nabytek działkowy, czyli odkurzacz Karchera. Ten model WD3, wiem, że są jakieś wyższe modele, ale stwierdziliśmy, że ten będzie w sam raz. Też był ostatnio w Leroy na promocji, 249 zł za niego daliśmy, do tego kupiliśmy worki, więc mam nadzieję, że będzie dla nas tutaj przydatny. Altana wstępnie posprzątana, pajęczyny omiecione, półki wytarte, podłoga wymyta i zaraz Rafał wchodzi z lakierem. Lakierowanie robimy szybkimi ruchami. Mamy wałek.
Szybkimi i polewistymi.
A tutaj mamy efekt już po lakierowaniu. Widzicie, jak pięknie się odświeżył kolor, odświeżyły się te płyty. Wyglądają praktycznie jak nowe. I od razu zrobiło się przyjemniej, milej. Czekamy teraz jakieś 2-3 godziny, niech to dobrze wyschnie i będę kontynuować działania. Altana już gotowa, posprzątana, podłoga wylakierowana, więc chciałam Wam pokazać, jak to wszystko wygląda. To jest nasza mini kuchnia na szafce z Ikei.
W takim alabarku przenośnym. Mamy taką 5-litrową butlę z gazem, która spokojnie wystarcza. No, myślę, że 2 sezony powinno być ok. Kilka garków, kuchenka gazowa do gotowania. Zosia, przepraszam. Dwupalnikowa też się bardzo fajnie sprawdza. Wiatrak to jest do wyrzucenia, ale dobra, niech będzie. Trochę nieudany zakup z internetu. Oczywiście współlokatorka wszechobecna. Zaraz trzeba jej dać parówy. No i co? Tu będzie stało docelowo łóżko. Planujemy kupić łóżko w Ikei. Dawniej używaliśmy z Decathlonu takiego łóżka polowego, które tutaj jest. Przechowywujemy tutaj też nasz namiot, więc jakoś będę musiała to jeszcze wszystko poukładać, ale do momentu, kiedy nie znajdę tutaj pomysłu na to, jak ukryć tak te regały, jakieś drzwi, nie wiem, rolety może tutaj kupię, to na razie musi tak to leżeć wszystko na wierzchu. I cały ten osprzęt elektroinstalacyjny. Lodówka turystyczna zostanie zabrana, wywieziona do domu, bo planujemy kupić taką typowo hotelową. I ją gdzieś tutaj pewnie pod oknem umiejscowimy. To jeszcze taki ostatni rzut okiem na naszą altankę.